Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz odzież-uliczna.pl i marka Oktagon. Kibice Lecha Poznań na swoim profilu 1 kwietnia opublikowali taki oto wpis. Niespodzianka dla kibiców Kolejorza. Prawie Muzeum Lecha Poznań. Do obchodów stulecia naszego klubu pozostało bardzo niewiele czasu. Ale jak to się mówi, wszystkie ręce na pokład. I ciężka praca nad Muzeum Lecha Poznań nabiera rozpędu. Pierwsze efekty będziemy mogli podziwiać już od 31 kwietnia. Będzie to wystawa czasowa Puchary, których Lech nie zdobył. W gablotach wystawowych będzie można nie zobaczyć Pucharu Polski z 2014, 2015 i 2016 roku. Będzie też specjalna ściana poświęcona Mistrzostwu Polski z 2018 roku, gdzie nie będzie medali ani upragnionego przez kibiców trofeum. Będzie również można nie zobaczyć zdjęć z fety mistrzowskiej i wspólnego świętowania na ulicach miasta. Wyszliśmy z tą inicjatywą, by pokazać kibicom, jak daleką drogę udało się przejść przez te wszystkie lata. Chcemy pokazać, jaką wartość dla klubu mają wszystkie trofea, zwłaszcza te, które udało się wygrać w ciągu ostatnich lat. Informują nas organizatorzy wystawy. Wierzymy, że przygotowana w pocie czoła wystawa spotka się z zainteresowaniem i uznaniem kibiców, dodał kurator wystawy. Na wystawie będzie można również nie zobaczyć koszulek naszych rywali, z którymi nie graliśmy w Lidze Mistrzów. Będą fotorelacje z wszystkich europejskich wojaży Kolejorza, na które nie udało się ani zakwalifikować, ani wyjechać. Dla najbardziej fanatycznych kibiców zostało przygotowane monidło, gdzie nie będzie można zrobić sobie zdjęcia na tle kilku z kilku najlepszych niezaprezentowanych opraw, które nie zostały przygotowane z okazji występów Lecha w europejskich pucharach. W specjalnym studio każdy z odwiedzających będzie mieć okazję do wzięcia udziału w konferencji prasowej, gdzie padają legendarne słowa: „Ja się nigdy nie poddam”. Swój kącik będzie mieć również dział skautingu. Będzie to miejsce wirtualnej rozrywki. Na potrzeby wystawy stworzone zostały specjalne gry. Kup piłkarza na podstawie filmów z YouTube'a, kręć kółeczka z mucharem, ale przede wszystkim największy hit setka z Nicki Bille Nielsenem, opowiadają organizatorzy. Jak oceniacie primaaprilisowy szyderczy wpis kibiców Lecha? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli chcecie, abyśmy publikowali więcej tego typu filmów na naszym kanale, no to koniecznie zostawcie łapkę w górze pod filmem. Trzymajcie się i do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.